Dzisiaj będzie o najładniejszych grach generacji. Moim zdaniem.
ZagrajnikTV.
Tak, nowa generacja, czy też jak to mówią niektórzy, obecna, zaczęła się już niemal 4 lata temu i myślę, że to dobry moment, żeby, no wiecie, podsumować, co w tym czasie się ukazało. Oczywiście mam tu głównie na myśli grafikę. Chociaż na początku parę słów o samej generacji, która uważam jest dosyć wyjątkowa i nietypowa. Dotąd w historii gier było tak, że wraz z nową generacją, którą z reguły wyznaczały nowe konsole, ta stara odchodziła w cień. Czasem okres przejściowy trwał krócej lub dłużej, ale nigdy jeszcze tyle co obecnie. Bo można powiedzieć, że trwa on właściwie cały czas. I tak naprawdę nie wiadomo, kiedy w ogóle się skończy. Ciągle multum jest osób, które mają starszy sprzęt i na takim właśnie sprzęcie grają. I mowa nie tylko o konsolach poprzedniej generacji, ale także dużo słabszych PC-tach. Przyczyn tego stanu rzeczy jest wiele. Tak wiele, że chyba w tym odcinku nie będę o nim mówił, bo temat zasługuje na całkowicie odrębny materiał. Dajcie znać, czy chcielibyście taki film zobaczyć. W każdym razie efektem tego jest to, że ta nowa generacja rozwija się wyjątkowo powoli. Wyjątkowo mało wyszło dotąd gier stricte next-genowych i tak naprawdę w najbliższym czasie nie zapowiada się, żeby ten stan rzeczy miał się zmienić. Czy to dobrze, czy źle, każdy może sobie ocenić samodzielnie. Dzisiaj jednak w tym filmie najważniejsze jest to, że tak naprawdę wcale nie było aż tak wielu gier, spośród których mogłem wybierać. Bo no właśnie tym pierwszym, najważniejszym wymogiem było to, żeby gry, o których będę dzisiaj mówił, faktycznie były grami nowej generacji. To jest, żeby powstały z myślą o tych nowych, naprawdę potężnych sprzętach. Cezurą, jaką sobie ustaliłem, jest więc rok 2020. I choć niby wcześniej mogły wyjść gry stricte next-genowe, chociażby na PC-ty, to jednak tak naprawdę no, za dużo ich nie było. Mimo tego, że PC-ty jako takie miały moc next-genów dużo, dużo wcześniej. A przyczyna jest rzecz jasna taka, że dopóki nowe konsole się nie ukazały, twórcom gier nie opłacało się robić nowych, przepięknych, ale także i niesamowicie kosztownych produkcji gier wyłącznie na PC-ta. Tak więc możemy się chyba zgodzić, że tak naprawdę gry next-genowe zaczęły powstawać w większej ilości dopiero po premierze nowych konsol. Gier wydanych wcześniej nie będę więc brał w tym filmie pod uwagę. Nawet jeżeli wyglądają tak dobrze, że spokojnie mogłyby się tutaj znaleźć. I mam na przykład na myśli takie gry jak choćby Ghost of Tsushima, czyli jedna z najładniejszych moim zdaniem gier ostatnich lat, mimo tego, że powstała z myślą o stareńkim PlayStation 4. Ale żeby nie było za łatwo, to w tym filmie jeszcze bardziej zawęziłem sobie kryteria wyboru. Mianowicie do takich gier next-genowych, które ukazały się także na PC, a do tego obsługują technikę Nvidii. W tym tę najważniejszą z perspektywy posiadaczy gamingowych laptopów, czyli zwiększające wydajność i pozwalające zaoszczędzić baterię DLSS. A to akurat wynika z faktu, że sponsorem tego filmu jest Nvidia. Nvidia oraz Republika Graczy, która podesłała mi do testów takiego oto potężnego laptopa. ROG Strix SCAR18. I jest to laptop naprawdę potężny, z i9 13 generacji, 32 GB RAM i mobilnym RTX-em 4090. Tak więc każdą z omówionych w tym filmie gier można odpalić na tym lapku w najwyższych detalach. I nawet nie zacznie się wtedy pocić. Ale więcej o tym laptopie pod koniec tego filmu, a tymczasem przejdźmy do naszej listy. Na liście najładniejszych gier generacji po prostu nie mogłoby zabraknąć Cyberpunka. I ja wiem, wiem, że gra miała na początku olbrzymie problemy i że także nierzadko odbijało się to na jej oprawie. Ja jednak Cyberpunka pokochałem od samego początku i od samego początku uważałem, że to jedna z najładniejszych gier, jakie kiedykolwiek się ukazały. Nawet pomimo wszystkich jej technicznych słabości, już na premierę robiła gigantyczne wrażenie.
Tak, mowa przede wszystkim o olbrzymim, pięknym i pełnym detali Night City. Night City, który łączy w sobie tak wiele różnych kultur i zupełnie inaczej wyglądających miejsc. Jestem też zdania, że absolutnie świetnie wyglądają w cyberpunku postacie. I mowa nie tylko o ich szczegółowych modelach, ale przede wszystkim animacjach. Między innymi mam oczywiście na myśli ich twarze i mimikę, ale także to, jak poruszają się, kiedy z nami rozmawiają, no powoduje, że odbiór cyberpunka jest inny niż w większości innych gier RPG. Serio, między innymi dzięki temu, że nasi rozmówcy po prostu nie stoją w miejscu jak słupy, a zawsze przy okazji gadania z nami coś robią, właśnie ten niby mały detal jest jedną z głównych przyczyn, dla których tak bardzo wsiąkamy w ten świat. Chociaż oczywiście powodów jest znacznie więcej. Ale miało być o oprawie, a także na polu technicznym Cyberpunk robił i nadal robi gigantyczne wrażenie. Od dnia premiery ta polska gra była także tą, która najlepiej wykorzystywała śledzenie promieni. I ostatnio zaczęła robić to nawet jeszcze lepiej dzięki path tracingowi. No właśnie, to premierę Phantom Liberty wykorzystałem jako wytrych, żeby wprowadzić do tego filmu Cyberpunka, który tak naprawdę do końca nie jest grą nowej generacji, bo przecież ukazał się także na stare konsole. Na swoje nieszczęście, mam wrażenie. No ale już dodatek wyszedł wyłącznie na konsolę nowej generacji i naprawdę mocne pecety, chociażby z dyskami SSD, więc myślę, że możemy nazwać Cyberpunka grą nowej generacji. Może troszkę to naciągane, ale chyba się zgodzicie. Ratchet i Clank Rift Apart. W dniu premiery tej gry byłem zdania, że wygląda ona niemal jak kinowa animacja i szczerze mówiąc, nadal tak uważam. Ba, ciągle uważam, że to jedna z lepiej wyglądających gier tak w ogóle. Oczywiście ktoś powiedziałby, że łatwiej uzyskać tak niesamowity efekt w przypadku grafiki tak mocno stylizowanej, tak mocno bajkowej, ale ja nadal uważam, że to, czego udało się dokonać twórcom, to niesamowite dzieło. Serio, to jak wszystko w tej grze jest niesamowicie plastyczne i jak doskonale płynnie poruszają się postacie, no ciężko wierzyć w to, że to jest gra, że to nie jest film Pixara czy coś. Serio, tyle brakuje. Ale w przypadku Ratcheta i Clanka także czuć, że jest to gra next-genowa, chociażby dlatego, że wykorzystuje te tak ważne w nowej generacji dyski SSD. Super szybkie dyski SSD, o których tyle było gadania, a tak naprawdę poza Ratchetem i Clankiem mało która gra pokazuje, jak wielki drzemie w tym potencjał. Bo serio, to błyskawiczne przechodzenie między światami nadal wygląda niesamowicie i powoduje opad szczęki. Tak, tutaj zdecydowanie czuć next gen. Alan Wake 2, czyli gra, do której na początku podchodziłem jak do jeża, głównie dlatego, że no nigdy nie byłem wielkim fanem pierwszego Alana Wake'a. I muszę przyznać, że początkowo ani gameplayowo, ani graficznie gra nie robiła na mnie zbyt wielkiego wrażenia. Jasne, od samego początku widać, że jest to grafika naprawdę ładna i wykorzystująca liczne fajne bajery, ale no niewiele poza tym. Jednak tak jak totalnie odmienił się gameplay gry po tym, kiedy wcielamy się w Alana Wake'a, tak też zupełnie zmieniła się oprawa. I koszmarny świat, który przemierza Alan Wake, nie tylko jest świetnie zaprojektowany, nie tylko niesamowity jest jego kunszt artystyczny, ale także to właśnie tam tak naprawdę czuć, że jest to gra nowej generacji. Bo on naprawdę robi doskonały użytek z tych wszystkich nowoczesnych technik na czele z ray tracingiem. Ubisoft nie ma ostatnio lekko, wiadomo. I dlatego czasem na premierę nowych gier giganta obrywa się także tym tytułom, które w sumie są całkiem niezłe.
Bo za naprawdę całkiem niezłą grę uważam Avatar Frontiers of Pandora. Jasne, może niezbyt odkrywczą, może w żadnym stopniu nierewolucyjną, ale naprawdę po prostu grywalną. I choć mnóstwo osób przed premierą i po premierze także nazywało ją Far Cry'em ze smurfami, bo wiecie, Navi w Awatarze są niebieskie, to moim zdaniem to właśnie fajnie, bo formuła Far Cry'a mimo upływu lat nadal jest naprawdę spoko, a jednak mimo wszystko Awatarowi udało się wnieść do niej sporo nowego. Jednak abstrahując od solidnego w mojej opinii gameplayu, to także graficznie gra robi świetne wrażenie. Świat Pandory nie tylko jest olbrzymi, pełen najróżniejszych ciekawych miejsc, ale też wykonany jest z ogromną pieczołowitością. To jak wygląda dżungla, to jak animowane są postacie i przeciwnicy, to jak niesamowita jest gra świateł. Serio, ta gra udowadnia, że stareńki już silnik Snowdrop to ciągle potężne narzędzie. Potężne i niesamowicie elastyczne, bo wiem, że ciężko w to uwierzyć, ale na tym samym silniku powstały m.in. gry Mario Rabbids. Jako jedna z najbardziej fotorealistycznych gier w historii, Microsoft Flight Simulator po prostu musiał się na tej liście znaleźć. I ja wiem, że łatwo jest osiągnąć efekt fotorealizmu, kiedy korzysta się ze zdjęć. A przecież właśnie na zdjęciach satelitarnych w dużej mierze ta gra bazowała. Chyba też nieco łatwiej jest, kiedy cały świat ciągle ogląda się z odległości co najmniej kilku tysięcy kilometrów. Jednak nieważne, w jaki sposób został on osiągnięty, najważniejsze jest to, że efekt jest po prostu niewiarygodny. I mimo już kilku lat od premiery gry, nadal robi ona oszałamiające wrażenie. Fani awiacji przyznają pewnie, że niesamowita jest także dbałość, z jaką wykonano modele samolotów, ale moim zdaniem tym, co tutaj najfajniejsze i najbardziej nextgenowe, są efekty atmosferyczne. A już przede wszystkim wolumetryczne chmury. Tak, zdecydowanie czuć nową generację w Microsoft Flight Simulator, nawet chociażby tylko dlatego, że to jedna z nielicznych gier, która pozwala zwiedzać cały świat w sumie. Hogwarts Legacy. Ta, sporo ostatnio na zagrajniku o Hogwarts Legacy. Chociaż nie tak dużo jak narzekań na tę grę, jakie zaczęły z czasem wykwitać. I chociaż rozumiem osoby, które mówią, że ostatecznie okazała się ona dla nich rozczarowaniem, tak ja z każdym podejściem i z każdym posiedzeniem kocham Hogwarts Legacy jeszcze bardziej. I jeżeli mnie znacie, to wiecie oczywiście, że jest to głównie zasługa tego, jak doskonale wykonany został Hogwarts i jak niesamowicie kipi on magią. Ale na odbiór zamku wpływa także jego wygląd. Bo gra nie tylko pełna jest detali, ale też te detale są niesamowicie piękne. Świetne jest także oświetlenie w Hogwarts Legacy, czy to, jak wygląda magia. I jasne, zdarzają się także słabsze punkty, jak chociażby wygląd postaci, które są po prostu okej i nic więcej, ale generalnie podróżując po tym wielkim świecie, i mam na myśli nie tylko Hogwart, ale także olbrzymie tereny wokół zamku, ja totalnie czuję Next Gen. Czuję go do tego stopnia, że jeszcze na etapie zapowiedzi gry, kiedy były pokazywane gameplaye, myślałem, że jest to jedna z pierwszych produkcji, która będzie działać na Unreal Engine 5. Bo tak dobrze ona wygląda. I nawet gdy już grałem i wiedziałem, że działa ona na silniku Unreal Engine 4, to parę razy i tak musiałem się upewnić, czy może jednak mi się nie pomyliło i jednak nie jest to Unreal Engine 5. Otóż nie, to czwórka, a Hogwarts Legacy udowadnia, że w tym silniku ciągle drzemie olbrzymi potencjał. Być może Returnal nie jest tą grą, która wykorzystuje możliwości Unreal Engine 4 w najlepszy sposób, ale połączenie tej techniki z doskonale przemyślanym stylem artystycznym dało w efekcie grę niesamowicie piękną. Bo serio, może technicznie nie zrywał na czapek z głów. Gdy przyjrzeć się bliżej, widać, że to nie jest najwyższy poziom grafiki, jaki można sobie wyobrazić. Ale doskonały tajemniczy projekt świata, niesamowici przeciwnicy, świetna gra świateł. To wszystko powoduje, że na Returnala patrzy się z niesamowitą przyjemnością. I gra robi wielkie wrażenie nadal, nawet wtedy, kiedy musimy jej przechodzić po raz 50, setny albo 150. A ci, co grali, wiedzą dobrze, że tych podejść może być jeszcze więcej.
Jednak to moim zdaniem absolutnie najładniejszą grą generacji jest Horizon Forbidden West. I mimo tego, że od premiery gry minęły już ponad 2 lata, nadal nie ukazało się nic, co mogłoby się chociaż zbliżyć do jej poziomu oprawy. Była w tym filmie mowa o Awatarze, w którym dżungla jest naprawdę piękna, ale dżungla z Awatara to nic w porównaniu do dżungli z Horizona. Dżungli, która w mojej opinii wygląda niemal jak prawdziwa, a przecież to tylko jeden z wielu biomów, jakie możemy tam zwiedzać. Serio, świat gry jest tak piękny, że jak w mało której grze ciągle miałem ochotę robić tam zdjęcia. Mimo że generalnie z trybów foto w grach nie korzystam. Tak Horizon Forbidden West było tą jedyną, w której chciałem z tej opcji korzystać non-stop właściwie. Bo co chwila są w tej grze miejscówki, które zapierają dech w piersi. A jednak to, mimo tak wielkiego, pełnego szczegółów, oszałamiającego świata, z niesamowitą dbałością wykonane są także wszystkie postacie. A wcale nie jest to takie oczywiste, bo z reguły gry, których akcja toczy się w otwartym świecie, do tego akurat aspektu nie przykładają aż tak wielkiej wagi. W końcu do wykonania jest tak wiele innych elementów. Tymczasem wygląd i animacje postaci z Horizona to najwyższa liga. Ba, twórcy byli tak absurdalnie przywiązani do detali, że dodali nawet na twarzy Aloy mikrowłoski. Te mikrowłoski, które niektórzy uznali za coś niesamowicie realistycznego, a osoby, które najwyraźniej nigdy nie widziały kobiety z bliska, uznały to za coś dziwnego. Ta, to była dziwna afera. I choć jeżeli chodzi o każdy poszczególny element oprawy Horizona, to można by znaleźć grę, która robi to lepiej, na przykład postacie być może lepiej wyglądają w The Last of Us 2, a oświetlenie jest lepsze w Cyberpunku, tak jednak całościowo jestem zdania, że to właśnie Horizon robi najlepsze wrażenie. I to nawet pomimo faktu, że przecież ta gra wyszła jednocześnie na konsolę poprzedniej generacji. I choć na PlayStation 4 nie wyglądała oczywiście tak dobrze, to i tak można ją uznać za jedną z najlepszych graficznie gier na tę konsolę. Gra totalnie zachwycała mnie na premierę, a obecnie zachwyca mnie nawet jeszcze bardziej. Bo to Horizon Forbidden West w końcu ukazało się także na PC-tach. I oznacza to oczywiście, że grafika została nieznacznie ulepszona, chociaż ustalmy, no nie żeby było specjalnie co ulepszać. Jednak te najważniejsze nowości to znacznie wyższe rozdzielczości, w tym ultrapanoramiczne, a także rzecz jasna zniesienie wszelkiego limitu klatek. Horizon Forbidden West wspiera także liczne techniki Nvidii, czyli m.in. DLSS i DLAA. Tę pierwszą technikę chyba każdy dobrze zna. Mianowicie powoduje ona, że obraz w niższej rozdzielczości w locie poprawiany jest przez AI, tak żeby wyglądał niemal jak natywna. Wyglądał niemal jak natywna przy jednoczesnym znacznym zysku wydajności. No bo jednak karta graficzna generuje obraz w niższej rozdzielczości, przez co jest mniej obciążona. Najnowszy DLSS 3 został także zoptymalizowany pod kątem laptopów i wbudowany w techniki Max-Q, czyli karty graficznej, co nawet czterokrotnie zwiększa wydajność, nawet dwukrotnie czas pracy na akumulatorze, a także poprawia kulturę pracy laptopa. DLAA natomiast to technika, która wygładza i ulepsza obraz w natywnej rozdzielczości, tak żeby wyglądał, no, jeszcze lepiej. Żeby był jeszcze bardziej gładki, a żebyśmy my nie widzieli żadnych ząbków. I także wykorzystuje do tego AI. W każdym razie na potrzeby tego filmu grałem w nowego Horizona na ROG Strix SCAR18, oczywiście na najwyższych detalach. I działał tak jak widzicie. Czyli w rozdzielczości QHD, bo taką właśnie ma panel laptopa, z włączonym DLAA. Przez większość czasu liczba klatek wynosiła grubo powyżej 80, natomiast z włączonym DLSS-em i generowaniem klatek było to nawet powyżej 150 klatek. Ale jeszcze parę słów o samym laptopie od Asus Republic of Gamers. Pomijając oczywistą kwestię, że jest on demonem wydajności, to cechuje się także drapieżnym designem, objawiającym się m.in. listwą RGB u jego podstawy, czy przeźroczystym tworzywem tuż pod ekranem, dającym wgląd w jego wnętrze.
Tworzywo jest gładkie, wytrzymałe i lekkie i dlatego wykonana została z niego większa część obudowy tego dużego laptopa, ale górna klapa to już aluminium. Wrażenie robi aż 18-calowy panel o rozdzielczości QHD z częstotliwością odświeżania aż 240 Hz, proporcjami 16:10 i pokryciem przestrzeni barw DCI-P3 na poziomie 100%. A do tego dźwięk obsługujący Dolby Vision i Dolby Atmos oraz dbający o chłodzenie pełnowymiarowy radiator ze środkami termoprzewodzącymi z ciekłego metalu. Mówiąc krótko, sprzęt z wyższej półki dla wymagających graczy. I to są właśnie najładniejsze gry generacji na PC-ta, moim zdaniem. Przypominam, że jest to wybór totalnie subiektywny, więc nie gniewajcie się, jeżeli nie ma tu gry, którą wy uważacie za najlepszą. Zamiast się gniewać, możecie za to napisać w komentarzu, jakie wy gry uważacie za najładniejsze w tej generacji. Ba, przy tej okazji możecie nawet wygrać konkurs. Konkurs ufundowany przez Republikę Graczy, w którym do wygrania są różne gadżety Republiki Graczy. Takie jak m.in. plecak, figurki czy torba. Zestaw takich gadżetów wygra jedna osoba, która napisze ciekawszy komentarz na temat najładniejszych gier generacji. Warunki są tylko takie, żeby na początku komentarza napisać konkurs, żebym wiedział, że ten komentarz bierze udział w konkursie i żeby w tym komentarzu brać pod uwagę gry, które wyszły w roku 2020 i później są dostępne na PC, dzięki czemu dałoby się odpalić na tym laptopie i korzystają z jakichś technik Nvidii. To cóż, tym, którzy wezmą udział, życzę powodzenia. A tak generalnie, każdy, komu podobał się ten film, może napisać jakiś fajny komentarz i zostawić łapkę w górę, albo rzecz jasna łapkę w dół, jeżeli się nie podobało. No, to żegnam się z wami, trzymajcie się, cześć!